Dzisiaj najważniejsze wiadomości pochodzą z kierunku Lyman. W tym miejscu duża rosyjska operacja oskrzydlająca załamała się pod presją, pozostawiając siły rosyjskie nadmiernie rozciągnięte i podatne na ataki na kluczowym odcinku frontu. Korzystając z okazji, wojska ukraińskie natychmiast przejęły inicjatywę i przeprowadziły decydujący atak, aby zdobyć kolejne miasto. Jak informowaliśmy ostatnio, wojska ukraińskie odzyskały Ridkodub, wykorzystując rozpoznanie z użyciem dronów i manewry wojskowe, aby przebić się przez rosyjską obronę. Ich celem było nie tylko zdobycie terenu, ale także zakłócenie rosyjskich prób przywrócenia kontroli w tym odsuniętym zakątku regionu Doniecka. W odpowiedzi siły rosyjskie podjęły próbę oskrzydlenia ukraińskich oddziałów mającą na celu ominięcie nowych pozycji ukraińskich i uderzenie w ich tyły. Rosyjskie oddziały zostały rozmieszczone z wielu kierunków, mianowicie z zachodu od Zelenia Dolia i z południa, z zamiarem osłabienia kontroli Ukrainy nad Ridkodubem. Plan ten miał jednak kilka fatalnych wad, ponieważ odległości między rosyjskimi obszarami postojowymi a pozycjami ukraińskimi oznaczała, że atakujące jednostki musiała pokonać długie odcinki otwartego terenu. Co gorsza, brak osłony leśnej i obecność licznych ukraińskich dronów sprawiły, że ukrycie się było praktycznie niemożliwe. Zanim rosyjska piechota rozpoczęła natarcie, jej ruch został już wykryty. Ukraińskie drony F P V i zrzuty amunicji przechwyciły kolumny szturmowe, zanim dotarły one do linii kontaktowej. Wiele nagrań wideo pokazuje piechotę uwięzioną na otwartym polu, eliminowaną jeden po drugim. Inne grupy próbowały czołgać się do przodu przy sporadycznym wsparciu artylerii, ale ciągła obserwacja dronów uniemożliwiała postępy, a ukraińska kontrola ognia zniweczyła wysiłki flankujące, zanim zdążyły się zbliżyć. W poprzedniej operacji ukraińscy dowódcy zauważyli, że lokalne rezerwy rosyjskie reagują powoli na zmiany w dynamice linii frontu, czasami potrzebując kilku dni na dostosowanie się. Opóźnienie to okazało się decydujące, ponieważ siły ukraińskie umocniły już swoją kontrolę nad Ridkodubem i przewidywały kontratak, więc kiedy ten nastąpił, były w pełni przygotowane, zadając Rosjanom ciężkie straty bez zdobyczy terytorialnych. Ponieważ rosyjski atak nie powiódł się, wielu napastników zginęło przed dotarciem do linii ukraińskich, pozostawiając rosyjskie linie frontu niedostatecznie obsadzone, przeciążone i narażone taktycznie. Wielu żołnierzy biorących udział w nieudanym ataku zostało prawdopodobnie rannych, a ze względu na ciągły ostrzał Ukrainy w tym rejonie ewakuacja była prawie niemożliwa. Rosyjskim jednostkom już teraz trudno jest wprowadzić do tej strefy świeży oddział bez ponoszenia strat. Zrobienie tego z rannymi żołnierzami pod presją jeszcze bardziej utrudnia odzyskanie kontroli nad frontem. Dlatego siły ukraińskie natychmiast wykorzystały tę okazję, a jednostki z trzeciego Korpusu Armii przeprowadziły skoordynowany atak na Nowomichajówkę. Atak był wymierzony w odsunięte flanki, które pozostawały bezbronne po nieudanych rosyjskich kontratakach w Ridkodub. Ukraińskie drony zostały najpierw wykorzystane do oczyszczenia wysuniętych pozycji rosyjskich i oznaczenia celów artyleryjskich, osłabiając obronę przed głównym atakiem. Następnie kolumna pancerna ruszyła z dwóch stron, omijając główne drogi i wykorzystując niewielkie pasma drzew jako osłonę, zbliżając się do obrzeży miasta. Po wejściu do Nowomichajłówki atak przyspieszył. Bradleje i lżejsze pojazdy posuwały się blok po bloku, podczas gdy oddziały piechoty wypędzały rosyjskie grupy ukrywające się w zniszczonych domach i pasmach drzew. Dziesiątki naprowadzanych uderzeń dronów uderzyło w okopane pozycje rosyjskie przed atakiem, a przechwycone rozmowy radiowe wskazują, że garnizon poprosił o posiłki jeszcze przed rozpoczęciem ataku. Nagrania z walk pokazują ukraińskie oddziały przedzierające się przez miasto pod osłoną dronów, podczas gdy rosyjscy obrońcy nie byli w stanie zorganizować skoordynowanej odpowiedzi. Walki trwały tylko kilka godzin, a pod koniec co najmniej jedna pełna kompania rosyjska została zneutralizowana. Ukraińskie posunęły się dalej na południe, poszerzając wyrwę. Rosyjskie dowództwo zostało zmuszone do wycofania rezerw z sąsiednich sektorów, osłabiając swoją kontrolę nad przyległymi częściami linii. Ogólnie rzecz biorąc, znaczenie tej operacji wynika nie tylko z odzyskanego terenu, ale także z precyzji i tempa, z jakim została przeprowadzona. Ukraina nie czeka już na zatrzymanie rosyjskich ofensyw, zakłóca je w czasie rzeczywistym, atakując, gdy tylko jednostki nadmiernie się rozciągną. Rosyjskie formacje pozostają nadmiernie rozciągnięte i reaktywne, a każda nieudana ofensywa pozostawia kolejną lukę. Nowomichajłówka pokazuje, że Ukraina nie tylko utrzymuje swoją linię, ale także wyznacza tempo i wybiera miejsce, w którym nastąpi kolejne załamanie. Jeżeli jesteś przeciwny inwazji na Ukrainę i chcesz wesprzeć pracę, którą wykonuję, rozważ subskrypcję naszej własnej niezależnej strony informacyjnej. Można tu znaleźć nasze ekskluzywne spostrzeżenia strategiczne, kompleksowe przeglądy wszystkich frontów i regularne filmy z analizami taktycznymi. Subskrybując nie tylko pokażesz swoje wsparcie dla tego kanału, ale także pomożesz i obronisz niezależne dziennikarstwo. Link do naszej strony internetowej znajduje się w opisie. Dziękuję za obejrzenie tego raportu i doceniam wszystkich, którzy do nas dołączyli.